Hej! Witam w przedpremierowym przeglądzie, gdzie wszystko co powiem jest moim widzimisię i jest poparte tylko i wyłącznie moją intuicją i doświadczeniem z grami. Mówię tu o grach, które niedługo mają wyjść, ale wciąż na nie czekamy. Nie jest to żadna recenzja, na nią trzeba poczekać do premiery. Tak więc dziś pomówimy sobie krótko o Rycerzach Gotham. Czy jest to coś, na co warto czekać? Ach, jaka to może być dobra gra i jaka to może być wielka wtopa. Najważniejsze tylko, by nie mylić jej ze Suicide Squad, który wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i mam co do niej o wiele więcej nadziei. I zapewne masa innych ludzi myśli podobnie. Ponieważ Suicide Squad jest tworzony przez twórców oryginalnych Batman Arkham, więc chyba wiedzą, co robią. Gra, o której dzisiaj mówimy, czyli Rycerze Gotham, jest tworzona przez inne studio, Warner Brothers Montreal. Odpowiedzialni byli oni tylko za Batman Arkham Origins. No i jeden dodatek do Batman Arkham Knight. No ale to tylko dodatek. Wciąż wydaje mi się, że wiedzą, co robią i pracowali już przy Batman Arkham, więc powinni wiedzieć, z czym to się je. Jak to wyjdzie ostatecznie, zobaczymy już dwudziestego pierwszego października, zaraz po tym jak zostawisz lajka pod filmem i suba na kanale. Chociaż możesz to też zrobić teraz, po co czekać do dwudziestego pierwszego października. Z materiałów, które nam dotychczas pokazali, a szczerze jest ich dość sporo, od trailerów przez screeny po gameplaye, powiedziałbym, że wygląda to niestety dość licho. Gra oczywiście samą grafiką wygląda super, ciężko, żeby w tych czasach jakaś większa gra nie wyglądała wspaniale, jednak najważniejszym punktem gier takich jak Batman Arkham, Spider-Man czy teraz też Rycerze Gotham jest sama walka. To jest to, co napędza cały ten gatunek i na ten moment wygląda to niestety dość słabo. Ataki nie wydają się posiadać takiego impaktu, jak powinny, brakuje im tego umf, co posiadał Batman, gdy przywalił komuś w twarz. Dodatkowo wydaje mi się strasznie powolna i dziwnie monotonna, a to chyba nie za dobrze, że coś na trailerze reklamującym grę wydaje mi się już monotonne. Tutaj na gameplayu, który nam pokazano z walki z Harley, widać, jak każdy z przeciwników stoi w miejscu, aż któryś nie zdecyduje się w końcu na zamach ręką albo kopnięcie, gdzie podnosi nogę powolutku, jakby nie mógł się zdecydować, czy ostatecznie chce się zamachnąć na Nightwinga. Może obsrali się, bo taki straszny ten Nightwing. Tak więc, no jeśli centrum, cały core gry, jej najważniejsza część, co mają napędzać, nie sprzedaje się tak jak powinno, to mamy prawo do zamartwiania się. Na pozytywnej nocie jednak mamy mieć koop, co jest bardzo hype według mnie. Można sobie w końcu pograć w takiego Batmana Arkham, ale razem ze znajomym. Super. Jeśli będzie się dało całą grę i wszystkie misje fabularne tak przechodzić, to jeszcze fajniej. A zapowiada się, że właśnie tak to będzie wyglądać. Martwiłem się na start, że odwalą misję co-op jak w przypadku Avengersów, a resztę trzeba grać solo. Ale chyba tak nie będzie, wnioskując po nowych informacjach i materiałach. Kolejnym plusem jest to, że nie jesteśmy zmuszeni do dostosowania się do jednego superbohatera, jak było w przypadku Batmana lub Spidermana. No, w Batmanie były też inne postacie tu i tam, no ale głównie grało się Batmanem.
W Rycerzach Gotham mamy do wyboru między Nightwingiem, Robinem, Batgirl i Red Hoodem. Tak więc już na duży plus, jako że każda postać ma mieć swój unikalny styl walki, drzewko umiejętności, ulepszanie sprzętu i tak dalej. Dla gry, w której dziewięćdziesiąt procent zabawy pochodzi z walk, to jest jak cztery gry w jednym. Ja chyba wstrzymam się z kupieniem na tydzień albo dwa po premierze i zobaczę na własne oczy, jak ta walka wygląda. Czy faktycznie jest taka powolna i nudna, jak to się zapowiada, czy może twórców dosięgną nasze prośby i wszystko odrobinę przyspieszy. Na ten moment możemy już tylko czekać. Postaram się po premierze wrzucić tutaj coś na temat gry jeszcze, by dać znać, jak faktycznie to wyszło. Zostaw suba, jeśli nie chcesz tego przegapić, a dla osób już zdecydowanych grajcie i wysyłajcie swoje opinie w internet. Najlepiej na naszym Discordzie lub tutaj w komentarzach, tak żeby jak najszybciej do mnie dotarło. Chcę po prostu już się dowiedzieć, że wszystko jest ok i mogę kupić i samemu pograć. A jak nie jest ok, to po prostu nic nie piszcie, dajcie mi mieć nadzieję chociaż jeden dzień dłużej. Pamiętaj, nie preorderuj, każda gra może wyjść z jakąś skazą, nieważne jak zachęca i dobrze wygląda. Miłego wieczoru, dnia lub spanka. Bye!
Move fast, baby, don't be slow. Step aside, reload, time to go. I can't seem to control all this rage that's inside me. Pulling shots, aiming down, yeah, I won't miss. Branded by fire, born in the abyss. Red hot temper, I just can't.